Hej, witajcie w moim nowszym odcinku, z tej strony Władek i dzisiaj przychodzę z super szybkim, bonusowym, pozaplanowym odcinkiem, e, który chcę dla Was przygotować. E, I oczywiście postaram się, żeby on był super, super szybki, dlatego że ja potrafię zrobić dwudziestopięciominutowy wstęp do trzydziestominutowego filmiku. Natomiast dzisiaj postaram się właśnie, żeby było szybko, postaram się nie przedłużać, ale będziemy znowu zagłębiać się w temat eyelinerów i będziemy się zagłębiać go dlatego, że e, posłuchałem się Waszych recenzji, posłuchałem się Waszych opinii i zakupiłem sobie eyeliner, który Waszym zdaniem jest absolutną kopią lub nawet lepszą wersją eyelinera z Kat Von D e, Tattoo Liner, który testowałem ostatnio, który mi się nie do końca sprawdził i mówiliście o tym, że Eveline Cosmetics Super Brush Liner będzie jego doskonałym zamiennikiem i dzisiaj stwierdziłem, że przetestujemy sobie te oba eyelinery jeden obok drugiego, zobaczymy, czy intensywność, czerń są na podobnym poziomie lub może lepszym, zobaczymy, czy trwałość jest na, podob- na podobnym poziomie lub lepszym i przekonamy się, czy ten eyeliner za dwadzieścia złotych w cenie regularnej lub dwanaście złotych na promocji, tak jak ja go e, zakupiłem, jest lepszy lub taki sam jak eyeliner z Kat Von D za osiemdziesiąt dziewięć złotych. Więc jeżeli jesteście ciekawi tego, jak wypadnie to porównanie, zachęcam do oglądania filmu. Obiecuję, że nie będzie długo. No więc kochani, bez żadnych specyfikacji dzisiaj przeskakujemy prosto do rysowania kresek. Jeżeli jesteście ciekawi specyfikacji tych produktów, zachęcam Was do obejrzenia mojego poprzedniego filmiku, który Wam podlinkuję gdzieś tutaj albo tutaj. Natomiast e, postaram się też w tym odcinku zrobić troszeczkę lepszą kreskę niż mi wyszła wtedy. Siadam do lustra, ups, przepraszam. E, więc tak jak mówię, siadam do lustra, to oko będziemy rysować sobie z Kat Von D eyelinerem, który już znam. Być może będziemy miał troszeczkę lepszy dzisiaj dzień, bo w zależności właśnie od dnia on troszeczkę lepiej lub gorzej rysuje te kreski, troszeczkę lepiej nakłada pigment. Nie przedłużam, nakładamy. Dobra, mam wrażenie, że mi już trochę podeschło to za bardzo na tym pędzelku. No i znowu spotykam te same problemy. Nie mogę tego produktu zbytnio dołożyć. No. Halo. Dobra. Słuchajcie, postarałem się jak mogłem na sobie. Poprawiłem trochę ten, ten kąt kreski, e, bardziej zaciągnięta jest niż było ostatnio. I wygląda mniej więcej w ten sposób. Nie jest najlepiej, nie jest najgorzej, ale zobaczymy sobie, jak poradzi sobie ten eyeliner. E, jest to, tak jak mówię, eyeliner z Eveline. Eveline za ułamek ceny. I przekonamy się, czy będzie tak samo dobry.
Kochani, nim się nakłada jak na razie o wiele, o wiele łatwiej. Zupełnie nie podsycha, nie ciągnie tak jak ciągnęła Kat. Troszeczkę na tym oku zrobiłem grubszą kreskę, ale wow. <laughs> Halo, ale jakby dwadzieścia złotych, dwanaście na promocji, osiemdziesiąt dziewięć. Czy wy widzicie różnicę? Bo ja na przykład widzę tutaj większe napigmentowanie, e, łatwiejszą pracę, ten, ten, ten aplikator dużo, dużo łatwiej nakłada um, eyeliner. Jakby moim zdaniem tutaj formuła jest bardziej wodnista, bardziej napigmentowana. Jakby tutaj mamy pomysł fajny na ten eyeliner, a tutaj mamy takie e, prawdziwe przy, przyprowadzenie tego do życia. Ja jestem jak na razie pod wrażeniem tego eyelinera bardziej niż jestem Kat Von D i jakby ułamek ceny, no halo, świetnie. Jedyne co tylko powiem, że on mini, minimalnie potrafi się rozlać tutaj w e, załamanie, ale to ja jestem, wiecie, naprawdę z, z dużej e, odległości na to patrzę, ale moim zdaniem ten eyeliner do złudzenia przypomina z, e, sobą eyeliner z Kat, ale przy okazji jest dużo tańszy po prostu. Więc e, jestem zachwycony. Dam oczywiście im czas podeschnąć i zrobimy taki sam test, jak robiliśmy ostatnio, czyli że dotknę ich i później dotknę ich z odrobiną wody. Zobaczymy, czy Kat utrzyma się lepiej niż utrzymała się w poprzednim filmiku, gdzie nie utrzymała się w poprzednim filmiku wcale, a podobno jest wodoodporna. I zobaczymy, czy ten drugi jest takiej samej trwałości, lepiej, gorzej. Przekonamy się za chwilę. Na chwilę obecną za cenę dwadzieścia złotych jestem zachwycony eyelinerem z Eveline. Ok, no więc okidoki, jestem z powrotem i zrobimy sobie teraz mały test, tak jak poprzednio. Najpierw je sobie dotknę, żeby sprawdzić, czy są w miarę odparte, odporne na ścieranie, a później dodam do tego wodę. E, idziemy najpierw do Kat, zobaczymy, czy się sprawdzi lepiej niż ostatnio. No, niewiele. Teraz trzymam kciuki bardzo za Eveline, bo jak na razie mnie pozytywnie zaskoczyło, mam nadzieję, że tutaj będzie tak samo. Nie jest idealnie, starło się, ale moim zdaniem mniej niż z Kat. Tak uważam. I jak możecie sobie tutaj przyjrzeć się na ilość ubytku, myślę, że Eveline minimalnie utrzymuje się lepiej, co jest fajnie, więc e, tutaj jest plus dla niego. No i teraz odrobina wody. Przekonamy się, czy będą odporne na wodę, tak jak obiecuje to e, Kat przede wszystkim, a czy Eveline w ogóle jest odporna na wodę. Więc palec mam delikatnie mokry. No, jak Kat dotykam po prostu, To minimalnie się jakby rozkrusza, ale jak przejadę palcem, to jest po wszystkim. Dobra, bierzemy <laughs> drugi czysty palec i przejdziemy tutaj po tej linii. Tutaj jest podobny efekt, ale znowu trochę delikatniejszy i przyjedziemy się. No, też się jakoś zbytnio nie utrzymało, chociaż przy samym tarciu wydaje mi się, że Eveline sobie poradziło lepiej. Ale słuchajcie, może ten test trwałości e, nie jest jakiś super miarodajny, bo nikt nie będzie starał się oczywiście e, pocierać swoich eyelinerów mokrym palcem lub w ogóle ich pocierać. Kat, no tak jak ostatnio, jest gorzej niż bym na to liczył. Żelowe eyelinery potrafią być odporne na tarcie. Tutaj mamy płynny eyeliner, miałem nadzieję, że będzie odporny, tak jak mówiłem w poprzednim filmiku, nie jest. Ze strony Eveline moim zdaniem mamy, e, pomimo że również nie utrzymała się perfekcyjnie, o wiele lepsze e, działanie. Uważam tutaj, że Eveline nas absolutnie nie rozczarowuje. Uważam, że Eveline ma po prostu lepszy performance niż Kat. E, podsumowując, tak jak mówię, że staram się, żeby to był szybki filmik. Podsumowując, um, Kat nadal nie lubię. Nadal beznadziejna formuła moim zdaniem, po prostu szybko wysycha, e, kiepsko się nią dla mnie maluje, mimo że pędzelek jest doskonały. A jeżeli chodzi o Eveline, to mamy tutaj formułę, która jest delikatnie bardziej odporna od Kat, ale przewyższa ją pod każdym innym względem, dlatego że pędzelek jest tak samo doskonały, ale formuła jest bardziej płynna, więc nie wysycha tak bardzo, jest bardziej napigmentowana, łatwiej się nakłada, mniej ciągnie za oko. E, ja patrzę teraz na siebie cały czas w lustro, przepraszam, ale po prostu jeszcze raz zerkam na ten eyeliner. Uważam, że po prostu Kat nie umywa się do eyelinera z Eveline, gdzie płacimy tutaj ułamek ceny i jak Boga kocham, jak tylko mi się skończy ten eyeliner i jak tylko wykończę eyeliner z Kat, Kat już nigdy nie zostanie przeze mnie zakupiona, a myślę, że super brush line, perfect brush line z Eveline będzie moim stałym ulubieńcem. Na chwilę obecną jestem pod dużym wrażeniem. Więc to by było na tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że taki szybki filmik Wam się podoba. Ja Was bardzo serdecznie zachęcam do wyczekiwania ulubieńców, którzy pojawią się już jutro. A zachęcam Was też do subskrypcji kanału, jeżeli chcecie oglądać takich filmików oczywiście więcej. Stawiajcie łapki do góry, jeżeli ten filmik Wam się podobał. A ja Wam bardzo serdecznie <laughs> A ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka i mam nadzieję, że widzimy się w następnym. Cześć!